Dzień dobry, dzień dobra, wituchna, nagrywam ten filmik tego samego dnia. Nie, po prostu się nie przebieram, bo mnie nie stać na koszulki. Witam was bardzo serdecznie w grze, gdzie będziemy golić gładkie nogi. Napełniamy jej wodę. Teraz musimy wybrać sobie, czym to będziemy robić. Weźmiemy chyba jakiś wosk. Nałożymy jej ten wosk. Co to tyle? Nałożony ser na nogach. Dajmy next. Wybieramy golarkę. Wybierzemy taką najtańszą, bo co? Dobra, lecimy. Najpierw jej golimy tutaj. Teraz przejdziemy tu. Aha, to trzeba tak. Do rytmu muzyki, rozumiecie? Czemu nie zmazaliśmy wszystkiego, a to tutaj pff, żal. Żal! Woda, znowu. Ale to jest niefajna gra, bo ja tutaj nic nie robię, tylko to wszystko za mnie robi. No nie. Next. Mydło wybieramy, nakładamy milion mydła i znowu myjemy, ale to nie ja myję, no to co to za frajda? Ścierka. Next. Znowu ją golę. I co, to już po... Teraz damy jej żel taki. I co, to tyle gładkich nóg? Next. Więc teraz ubierzemy pięknie naszą modelkę. Podkreślimy jej pięknym, czarnym tuszem oczy. Ja już się znam na tym wszystkim, bo ja będę muzykiem. I dlatego ja się na tym znam. Następnie wybierzemy jej La Rouge, pomadkę jakąś, o właśnie taką, żeby podkreślić jej wary, jak u ciemnoskórych. Teraz wybierzemy jej zieloną barwę brwi, żeby była piękna. Jakiś taki mocno podkreślający puder na poliki, ten będzie ok. Szkiełka wybierzemy jej złote, bo to jest złota dziewczyna, prawda? Uuu. Damy jej jakiś taki o, różowy kolor, taki wyróżniający. Damy teraz jej jakieś włosy. W tych wygląda ona przepięknie, jak prima modelina, balerina. Naszyjniki jakieś damy. Ten jest glancuś fancuś. I ją ubierzemy w zielony kostium, żeby wyglądała jak żabka, żeby można ją schrupać. A więc to na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Dajcie, zostawcie łapkę w górę, bo to naprawdę motywuje. Zasubskrybujcie, motywuje, zasubskrybujcie mój kanał, no i widzimy się następnym razem. Cześć!